Pikantne plotki o Katarzynie Zillmann. Juror Tańca z Gwiazdami się wygadał. Katarzyna Zillmann potwierdziła rozstanie ze swoją partnerką Julią Walczak, co tylko spotęgowało plotki o zażyłej relacji między wioślarką a tancerką Janją Lesar. Co o całej sytuacji sądzi Tomasz Wygoda? W rozmowie z Faktem opowiedział, co zauważył podczas odcinków Tańca z Gwiazdami. Robi się sceny, druga strona odbija, zaczynamy się kłócić, trzaskamy drzwiami, no i kończy się, jak się kończy, mówi. W mediach wciąż szeroko komentowane są zdjęcia Kasi Zillmann i Janji Lesar zrobione podczas imprezy po finale Tańca z Gwiazdami. Mając na uwadze także ich pocałunki na parkiecie show, można odnieść wrażenie, że łączy je coś więcej niż przyjaźń. Zauważył to chyba również Tomasz Wygoda. Tomasz Wygoda zapytany o relację Kasi Zillmann z Janją Lesar. Tomasz Wygoda był gościem Cezarego Wiśniewskiego i podczas rozmowy zmierzył się z pytaniem o relacje par występujących w polsatowskim show. Jako artysta doskonale zdaję sobie sprawę, jak bardzo taniec potrafi zbliżyć. Ciężko mi w tym momencie patrzeć, czy to, co oni robią, czy jak się przytulają, czy jak się trzymają, czy to jest przyjacielskie wsparcie, gdzie oni przekraczają granice takiej cielesności. Bo normalny człowiek może na ulicy, by nie złapał kogoś tak blisko, tak mocno, tak ciepło. Oni w programie przekraczają te granice, bo muszą być jednością. Oni trzymają się nie tylko za dłoń, ale i w pasie, oni się trzymają prawie za biodra, całują się. Więc zobaczcie, jak blisko się zbliżamy do tego, gdzie takie gesty byłyby zarezerwowane tylko dla najbliższej osoby albo tej, którą wybieramy do erotycznych przyjemności, ocenił. Następnie juror Tańca z Gwiazdami pokusił się o ocenę sytuacji, w jakiej znalazła się Kasia Zillmann, która nagle rozstała się z Julią Walczak. Widziałem, że Kasia wszystko bardzo przeżywa i mówiłem, że ten program jest taką karuzelą. Wszyscy wsiadają, no i po kolejnym odcinku ktoś wypada i leży, a tam im się kręci w głowie, próbują wstawać, tracą równowagę. Widać, jak ludzie się ciężko odnajdują. Kasia była niesamowicie taka naspidowana. To jej mocne ciało chyba wydziela i generuje bardzo dużo różnych endorfin.
I teraz pytanie, jak taka sytuacja działa na kogoś, kto miał Kasię czy inną osobę bardziej tylko dla siebie. Ktoś widzi, że ta osoba jest w dobrej relacji z inną dziewczyną w tym przypadku, całują się, no myślę, że są to bardzo trudne rzeczy, bo pojawia się zazdrość, pojawia się niepewność. Nawias otwierający kropka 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 nawias zamykający. Potem przyjdzie jedna czy druga przyjaciółeczka i powie, zobacz, tam jest chyba coś więcej. Robi się sceny, ona odbija, zaczynamy się kłócić, trzaskamy drzwiami, no i się kończy, jak się kończy, dywagował. Fakt poprosił Janię Lesar o komentarz na temat rozstania Kasi i Julii, ale od poniedziałku nie otrzymaliśmy od tancerki żadnej odpowiedzi. Kilka dni wcześniej gościła jednak w naszym studiu, gdzie otworzyła się na temat miłości oraz związku.